Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu. Nic nie widać, ale tam jest piękne jezioro. Jutro na pewno z rana wam pokażę, jakie są cudne widoki. Jest 19, właśnie przyjechaliśmy, rozpakowaliśmy się, dzieci właśnie jedzą kolację. Chłopaki jeszcze pojechali na chwilę do sklepu, ale my zrobiliśmy Tomkowi niespodziankę, bo Tomek kończy 44 lata, ma urodziny w środę, więc zrobiliśmy małą niespodziankę. Niestety nie mamy, okazało się, zapałek ani zapalniczki, <laughs> żeby zapalić mu świeczek na torcie, więc no nie wiem, co my zrobimy.
Mam ja. Am.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech żyje nam.
A kto?
Tomek! Brawo! A, jakie te ładne domki.
No dziękuję wam za niespodziankę.
Zdrówko.
Dzień dobry, dzisiaj mamy już sobotę. Zobaczcie, jaki jest piękny widok z tego domku. Domki nazywają się Nad Osadą. My właśnie siadamy do śniadanka i ruszamy na stok. Dzieci budują. Tosia ma piękny nowy dresik i ja mam taki sam. Pierwszy raz kupiłam taki, wiecie, komplet dla mamy i córki. Ja mam też długie spodnie i do tego mam bluzę identyczną jak Tosia. Jak wrócę z nart, to na pewno się w to przebiorę i wam pokażę, jak to ładnie wygląda. Jak jesteśmy tak samo ubrane. Już wszyscy gotowi, chłopaki odśnieżają samochód i lecimy na stok. A dzieci na saneczki, tak? A dzieci na saneczki.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy w sobotę.
Tu paluszka musi dać.
Tutaj już się ubierają, szykują. Mój braciszek mówi, że już ma dość po samym ubraniu <laughs> butów, więc pewnie zaraz będziemy wracać.
Rozgrzeweczka.
Koniecznie podchodzisz. Polarek pewnie.
Kolanka pracują.
Dobra, mamy.
Tak, pokaż jak to się robi, tak.
Teraz drugą. No.
I wracamy do domu.
Tu musisz mieć paluszka. O.
Agusiu?
Musisz dać. Tak? Cześć!
Uszko wyszło Antosi.
Cała czapa spadła.
Gdzie masz?
Potrzymam ci pewnie.
Lelo, przywitaj się, pomachaj.
No, daj tu rączkę.
Jak tam? Będziemy zjeżdżać.
O Jezus, jaką mam brudną rękawiczkę.
Cześć. Będziemy zjeżdżać na sankach? Tak. Madzia, a my co będziemy robić?
Do karczmy, hej! <laughs>
Hej!
No to
Na jakąś ciepłą herbatkę z wkładeczką?
Tak, pewnie.
No, z kiełbaską.
I pójdę ze smolcem.
mamy to.
I znów łóżko wyszło.
O, masz!
Jezu. Tosia, te czapy dla ciebie to ja nie wiem.
No.
Już mama ci kupiła kolejną.
No bo za duże uszy ma.
Już kupiliśmy o dwa rozmiary większe czapki, żeby już jej nie spadały, a i tak.
Po Wojtku nosi.
Siadasz?
Takie chichaszki, takie z samego początku.
Opa!
Tata już bierze sznureczek i będzie ciągnął córeczkę. Tak?
Nie dawaj mi.
My pod stokiem, takie atrakcje. Czekamy, aż Aga z Tomusiem pojeżdżą sobie. Karnecik na 3 godziny wykupili, więc troszkę czasu spędzimy teraz razem z moją kochaną bratową. <clears throat> Antosia, fajnie jest? Tak. Tutaj Lelo czeka na tatę. Tak?
No, obawiam się, że to nie ten chyba, nie to krzesełko.
I co jest najlepsze, właśnie możemy być po złej stronie stoku, więc nie wiemy, czy to jest w ogóle odpowiednie.
Tutaj będzie zjeżdżać mama twoja, tak.
Hello.
Jedzie tata.
Tomek jedzie, Leo, patrz, tu. Ej! <laughs>
Ej! Tata! Tata! Hej!
O, jedzie, Aga. Jedzie mama tam, zobacz.
Ej!
Hej! Jak szedłem, jak przeciąg, nie?
Twoja mama, tak. A tam jeździliście? Na tamtym krzesełku?
Co? Jechaliśmy też.
No i co tam, gdzie tam się jedzie?
Tak samo, tylko w drugą stronę. Tam wyżej się kończy.
Oni siedzą w karczmie, a ja sobie sama pozjeżdżam trochę po stoku i zaraz po nich wrócę.
Kocham to! Ale tęskniłam za tą jazdą mega. Koniec. Kolejny dzionek, właśnie kawka do pijana. Zobaczcie, jak sypie pięknie śnieg. Więc jeszcze mamy zamiar dzisiaj się przejść na spacer tam nad jezioro, ale poczekamy, <laughs> aż troszeczkę przestanie sypać, bo na razie to no, kiepskie warunki na spacer z dziećmi. Powiem Wam, wczorajszy dzień był super. Pojeździłam sobie ze szwagrem, bardzo, bardzo fajny to jest stok i polecam ten stok w Kluszkowcach dla osób, które się uczą jeździć, bo jest prosty stok. Dużo bardzo było szkół z dziećmi, z indywidualnymi nauczycielami. Fajne, fajne warunki, myślę. Ten stok posiada właśnie dla osób, które się uczą, więc nawet chcę Wojtka namówić i Magdę, że jak przyjdziemy następnym razem, to żeby wynajęli sobie takiego takiego instruktora i jeździli sobie i próbowali swoich sił na stoku, bo to myślę, że no chcielibyśmy. Wczoraj nawet tak z Tomkiem rozmawialiśmy, że fajnie byłoby, gdyby oni się nauczyli jeździć i byśmy, myślę, że jak dzieci tak podrosną, będą mieć z 5, Tośka tak 4-5 lat, żeby już tak jeździła tak stabilnie na nartach czy na desce, zobaczymy, co będzie wolała, to polecimy wtedy sobie gdzieś w Alpy na deskę, bo ja byłam parę razy i ja jestem w takich warunkach zagranicznych, jeżeli chodzi o stoki, zakochana. Pokażę Wam to miejsce, w którym my się zatrzymaliśmy i jaki on jest fajny. Myślę w ogóle, że on też jest idealną miejscówką na wiosnę, lato, bo tutaj ma zamek w Nidzicy do zwiedzania, jest jezioro, które ma plażę, jest spływ Dunajcem, są wokół jeziora trasy rowerowe porobione.
Domek sam w sobie posiada w ogóle palenisko, takie fajne miejsce na ognisko naprzeciwko jeziora. Domek posiada pomiędzy dwoma domkami jacuzzi, które można odpalić w cieplejsze dni. I każdy domek posiada saunę w łazience, co jest czadowym w ogóle rozwiązaniem dla mnie, bo na przykład pierwszej nocy my z Wojtkiem bardzo chętnie do takiej sauny weszliśmy, my uwielbiamy saunę, więc poszliśmy sobie do takiej sauny posiedzieć i się wygrzać. W ogóle domek jest bardzo fajny, jest taki w pięknym stylu, w takim moim właśnie ulubionym stylu, to jest drewno i kamień. Ja Wam potem pokażę, jak on ładnie wygląda, ale jak już troszeczkę ogarniemy tutaj, bo wiecie, że przez 3 dni z dziećmi to trzeba tutaj ogarnąć, żeby Wam pokazać, jak on ładnie wygląda wewnątrz. Idziemy szykować śniadanie i mam nadzieję, że za chwilę będziemy mogli iść sobie na spacerek, bo no, pogoda jest przebajeczna, nawet gdzieś tam słonko powoli wychodzi, ale musi przestać troszeczkę sypać. Do później. Co to za wygupy? Kto to tak się wygłupia?
Dawaj, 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 dawaj. O, jest i kolejny tutaj, dawać go, dawać go, dawać go, dawać go, dawać go, dawać go, dawać go.
Atak!
A tak!
Atak! Atak!
Wiadomo cię, tata?
Mamy takie same dresiki z moją córeczką.
Co?
Proszę.
Wokół go.
Tosieńko, zaprezentuj się ładnie. Fajny masz dresik? Podoba ci się dresik?
Chyba coś tu ty.
Szykujemy się,
Asti!
Cały czas na piasku.
idziemy na spacer, bo przestało sypać, więc idziemy nad jezioro się przejść. Tak, Tosiu?
A ty rozrabiaku.
Idziemy na spacerek?
Nie.
Idziemy na spacer?
Nie.
Jak nie? Na śnieg, na sanki, co? Na śnieg, na sanki idziemy! Na śnieg, na sanki!
A pani gdzie idzie?
Taka sama bluza? Tak.
Ale gdzie są? Gdzie są? I spacer.
I zaczęło na nowo padać.
Gdzie idziemy i patrzę.
Na szpaciel idziemy, tak.
Ty no, fajnie ten weekend, ale już możecie się przeprowadzić do swojego domku.
Ale wybraliśmy się. Powiem wam, że nie jest tak zimno, ale tak zacina trochę tym śniegiem. Tak nie za miło. Ale jedziemy. Ale
Nie,
Aha, Madzia ma trzymać.
Ale idziemy na spacer, idziemy nad jezioro zobaczyć, jak to wygląda, bo powiem wam, że ja w Kluszkowcach jestem drugi raz, ale wtedy nie spałam tak nad jeziorem tutaj, żeby się tak jakby zakochać w tym miejscu, bo jest przeurokliwie naprawdę. I zamierzam tutaj nie dość, że przyjechać na przyszły sezon z Wojtkiem, żeby go uczyć, to myślę, że przyjedziemy sobie jeszcze wiosną tutaj, jak kupimy bagażnik na rowery, żeby przyjechać tutaj, bo tu są naprawdę piękne trasy rowerowe. Sprawdzałam, że fajnie to wygląda, więc na pewno przyjedziemy tutaj z Wojtkiem jeździć na rowerach. O, proszę. Ja!
Jeszcze Wojciech.
To są domki, w których śpimy. Domki nad osadą. I powiem wam, że
Śliczne są rzeczywiście, tak z tej strony.
dwa takie pojedyncze. Tutaj pole puste, a tutaj takie osiedle już domkowe. Jest bardzo blisko do jeziora. Tu jest normalnie lód.
No lubię.
Rękawiczki nam się sprawdzają naprawdę super, bo to się nie spadają, ale trzeba je dobrze założyć, naciągnąć. My zakładamy na kurtkę, ale myślę, że jeszcze lepiej trzymałyby się pod kurtką, pod rękawem.
L, W, House.
LW House.
Które są na sprzedaż?
T.
Te tu?
No.
No.
A, czyli jeszcze nie oddany jest pewnie. To jest teren budowy.
Uuu, jakie tam są, patrz.
Ale może byśmy kupili taki domek nad jeziorem.
No. Fajnie by było.
Ale wypas.
Patrz ten, no.
Ten tu? Pod drzewem?
No taki też biorę. Ja go zmodernizuję.
Ty też bierzesz?
Tak.
Kampera bierze. Dawaj, Wojtek. Tylko żebyś się zatrzymał na te.
Na połowę jeziora nie wypłynął.
No, żeby nie wpadł do jeziora prosto. Będziemy go hamować chyba.
Ale by były jaja. <laughs>
A, to jest... Nie da rady.
Jak nie da rady? Nie chce jechać? Nie, tam się też hamuje.
I tutaj pewnie łódeczki sobie cumują latem. Tam kolejne domki. No pełno domków tutaj się na brzegu tego jeziora wybudowało, widać.
Nie odważysz się, Tomek, zejść tutaj na ten.
Odważę się, ale tylko z tobą.
Ale jak tam ładny domek. Tam to dopiero też pewnie czad mieszkać na takim pustkowiu na górze.
Można, można.
O, tam są kolejne. Słucham.
Czadowa.
Mam cię ciągnąć.
Antosiu, ciebie posłucham.
Tu jest droga rowerowa, więc tam przejdziemy sobie.
Zimno ci, Antosia? Dobrze.
Wracamy do domu. To się zasnęła nam na spacerze, a nie mamy nosidełka ze sobą, więc wchodzimy teraz pod górę. Fajne restauracje są tutaj nad tymi jeziorami. Jakieś wille. Bardzo fajne miejsce. Przeszliśmy się kawałkiem tego jeziora drogą rowerową. Jeszcze bardziej się upewniłam, że muszę to miejsce odwiedzić latem. Wróciliśmy. Domki wyglądają z bliska tak. A tu pomiędzy domkami, tak jak wam mówiłam, jest to jacuzzi. Tu są tarasy, a tam jest palenisko. W kącie i krzesełka, takie ławeczki z widokiem na jezioro. O, tu się troszkę zakopałam w śniegu. Proszę, panowie, co tu robią? Grzeją się. Ile tam macie stopni?
90 prawie.
No dobrze.
Wojtuś jak się poci, rany boskie.
Super jest, powiem wam, taka sauna w łazience.
Ocie! Ocie! Ocie, Lelo! Lelo i Maja! Lelo!
Zobaczcie, jaki tutaj jest widok. No po prostu dla mnie coś przepięknego. Pokażę wam, co mi się strasznie podoba tutaj w sypialni. Tu jest taka wycięta, wiecie, belka drewna. I tutaj się podświetla i to wygląda dosłownie jak góry nocą. Tak pięknie to wygląda. Wieczorem to ma taki klimat. Muszę coś takiego zrobić sobie u siebie w domu, jak będziemy budować i projektować sobie sypialnię, to to po prostu jest must have. Tutaj dzieci się bawią piaskiem kinetycznym, który non stop ląduje na podłodze, ale w sumie się go dobrze Zbiera. Bo się on łączy ze sobą, więc to się musisz uważać, wiesz, żeby nie wywalać go.
O nie!
Co się stało?
To nie jest.
No zrób babeczkę tu, no. O, poklep tu. O, jest, brawo!
Elam.
Tak, ekstra.
Patrz, tacie, postawiłem budę.
Bo taka budka londyńska, tak? Domek wygląda tak, że tutaj mamy salon, kanapę, która się rozkłada, małe dwa takie stoliczki. Tutaj jest świetna miejscówka dla dzieci, stół, telewizor. Tu jest sypialnia. Tu można też sobie wyjść na taras. A tu jeszcze, tu jest wielkie przeszklone okno, które chyba robi największą robotę. I tutaj są kolejne okna. I tu mamy łóżko już piętrowe. Tutaj jest aneks kuchenny, fajnie wyposażony w zmywarkę, w piekarnik, który też jest mikrofalówką, lodówka i wszystkie potrzebne sprzęty. Bardzo fajny ekspres na ziarenka do kawy. Właśnie za chwilę będę sobie robiła ponownie kawkę. Samochodziki stoją, trzeba będzie jeszcze przed powrotem odśnieżyć auta, bo troszkę nas zasypało. A tutaj jest łazienka, w której obecnie cała trójka poszła się saunować, więc pozwólcie, że nie będę wam już otwierała. Dzieci się bawią.
Mamą, Basiu.
Bawią się tak, grzecznie, ładnie się bawią. A ja sobie robię kawkę i troszeczkę usiądę przed telewizorem. Tak oglądam te piękne widoki. Byliśmy na tym spacerze, tam są kolejne domki do zakupu. Nawet wysłałam do nich z zapytaniem, ile kosztują te domki. Jest kolejne marzenie na mojej mapie marzeń, żeby mieć taki domek. I powiem wam, że ta miejscowość jest bardzo fajna, bo i ma góry, czyli ma stok. I ma lasy, i ma jezioro, więc chodź, chodź. Podoba ci się tu? Fajnie jest, co? Musimy przyjechać tutaj latem na rowerki. To jest fajna trasa rowerowa. Może popłyniemy łódką, zwiedzimy zamek, prawda? Czursy w Nidzicy. Będzie tutaj dużo atrakcji też latem, fajnie do zwiedzania.
I lecieć samolotem.
Samolotem też chcesz lecieć? To musimy za granicę lecieć. A gdzie lecimy za granicę?
No.
Gdzie byś chciał?
Do Londynu.
Do Londynu?
Tak.
To sobie wybrałeś. A może Egipt? Nie? Aha.
A ma to Nowego Jorku.
Do Nowego Jorku. No to z wujkiem. Wujek zakochany w Nowym Jorku. Ze mną może na Filipiny. Co?
Tak.
A ty gdzie byś chciała lecieć?
Do domu.
O, i to jest, słuchajcie, najpiękniejsza odpowiedź. Do domu.
Do domu.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Do domu. Do domu.
Dzieci są najbardziej szczere. Kiedyś będę mieć taki dom. Domek. Całoroczny, ale będę mieć. W takim miejscu. Na pewno zobaczycie. Idziemy może obiad robić, co?
Proszę, następni śmiałkowie.
To teraz moja kolej, idę do sauny.
Tata, tata.
No super!
<laughs> No pięknie.
Czekaj.
Relaks w saunie.
Co robicie?
I spać.
A idziemy spać, tak?
Tak, idziemy spać.
Mhm.
Relaks.
Tak.
Teraz wy macie relaks, tak? W saunie? No świetny pomysł.
A tutaj będzie napisane na dzieci.
Acho, no dobrze, no to miłej zabawy.
Iść do in. Miłej zabawy, papa.
Pa. Do widzenia. Do zobaczenia.